Hello.
Dzień dobry.
Good morning, everyone. I'm Nicola Nicolson from TUCONFIN Association, uh, Italian association that fights uh, for protecting financial Uh, I'm here together with our president Franca Berno and um, our vice president Sheila Meneghetti.
Nazywam się Nicola Nicolson. Reprezentuję włoskie stowarzyszenie TUCONFIN, które działa w obronie konsumentów rynku finansowego. Jest tu ze mną Franca Berno, prezes stowarzyszenia oraz wiceprezes Sheila Meneghetti.
Uh, as first, I wish to thank all for the organizer invitation.
Dziękujemy organizatorom za zaproszenie.
Uh, TUCONFIN is an association composed exclusively from subjects damaged from uh, loans.
TUCONFIN zrzesza osoby, które zaciągnęły pożyczki, głównie hipoteczne, indeksowane do franka szwajcarskiego.
In particular, are we are taking care to defend mortgages uh, subscriber damaged by uh, Barclays Bank.
W głównej mierze są to klienci banku Barclays Bank P L C.
Uh, the core of our association has uh, uh, these products own this product uh, subscribers. Since two thousand one, we are fighting uh, for our rights.
Walkę o nasze prawa rozpoczęliśmy w dwa tysiące pierwszym roku.
Uh, the mort- uh, these mortgages uh, in Italy have been published on the market since late nineties,
Pożyczki hipoteczne F X były dostępne na rynku we Włoszech od początku lat dziewięćdziesiątych
and we can uh, count more than ten thousand families of
i około dziesięć tysięcy rodzin zostało w nie uwikłanych.
uh, the mortgage has been released, uh, moreover, to people that get access to different sources of credit, like old people, young people, and families with mainly one single income.
Udzielano ich osobom, które nie miały dostępu do innej formy kredytowania. Osoby starsze, ludzie młodzi czy rodziny z jedną pensją w gospodarstwie domowym.
Uh, people, people without any uh, knowledge of financial or uh, limited economic capability, moreover, uh, that would be in a strict economic condition of uh, just after uh, recognizing their own problem.
Oraz osobom, które nie miały wystarczającej wiedzy ekonomicznej czy nawet zdolności kredytowej, które nie były w stanie bronić się przed sądem w momencie uświadomienia sobie problemu.
Uh, in Italy, the situation uh, is very particular because the product uh, and the contract itself speaks about a mortgage uh, subscribed and declared just in euro.
We Włoszech sytuacja jest szczególna, dlatego że umowy hipoteczne są udzielane i wyrażane wyłącznie w euro.
The Swiss franc relationship is reported uh, in an ambiguous way just after the chapter about interest, confusing the customer that just interest uh, it's really affected and uh, less forex.
Ich niejasne powiązanie z frankiem szwajcarskim pojawia się dopiero w paragrafie dotyczącym odsetek, czym wprowadzono klienta w błąd, pozwalając mu sądzić, że tylko odsetki są uzależnione od franka szwajcarskiego.
Uh, the borrower discovered uh, to own a hidden debt just in the year of the mortgage, uh, when most of interest uh, part has been paid back.
Kiedy po kilku latach następowała prawie całkowita spłata części odsetkowej, konsumenci nagle odkrywali ten ukryty dług, bo ich raty zamiast maleć, drastycznie rosły.
Because uh, the mortgage rates start to increase rapidly, or when uh, the borrower decides to close the mortgage, and uh, as uh, uh, in the case of early repayment, repayment uh, uh, or uh, to change bank, they decide to, to change The bank.
To samo działo się w przypadku chęci wcześniejszej spłaty pożyczki lub refinansowania w innym banku.
At this point only, the bank sent to the borrower the real bill, despite the amount of the reimbursement most of the time is equal or even more uh, than the amount borrowed uh, in the mortgage itself many years earlier.
Bank w takim przypadku określał rzeczywistą wysokość zobowiązania pozostałego do spłaty, która niejednokrotnie pomimo wielu lat spłacania była równa lub nawet wyższa od pierwotnie udzielonej kwoty pożyczki. Wszystkie sprawy toczące się przed włoskimi sądami wciąż nie są zakończone wyrokami.
In Italy, all judgments are uh, ongoing. Outside the court, through uh, A B F, that is a banking financial referee, referee, uh, got many victories that confirm as void clauses about uh, Swiss franc indexings in case of early reimbursement.
Natomiast dzięki instytucji arbitra bankowego A B F możemy poszczycić się wieloma opiniami, które potwierdzają abuzywność klauzul indeksacyjnych stosowanych w przypadku wcześniejszej spłaty.
But due, due to lack of executive power of this referee, these decisions are not respected by banks that prefer to pay penalty.
Arbiter nie ma jednak mocy decyzyjnej i jego opinie są ignorowane przez banki, które wolą płacić nakładane na nich kary.
The only way possible is to go in front of court.
Naszym jedynym wyjściem są sądy.
But these processes are long and expensive.
Ale procesy są długotrwałe i kosztowne.
The early judgment started in two thousand thirteen, and everything is still ongoing.
Pierwsze wyroki pojawiły się w dwa tysiące trzynastym roku, jednak sprawy te ciągną się do dziś.
Exists an order from the Tribunal of Milano that uh, about the financial derivate answer uh, in a negative way uh, to the borrower, but it confirmed the absolutely, absolutely missing uh, of clarity in the mortgage contract.
Mamy też przypadek negatywnego dla kredytobiorcy orzeczenia Trybunału w Mediolanie, w którym odrzucono uznanie tej pożyczki za instrument pochodny. Natomiast potwierdzono, że umowa nie spełnia wymogów przejrzystości, a powodowi polecono pozew indywidualny przed sądem.
Uh, so the judge advised a civil judgment. Uh, in Italy, compared to other European countries, up to now, this product is not considered as financial derivative, but as a loan in Swiss franc.
We Włoszech do dziś nie uznano tych pożyczek za instrumenty pochodne i traktuje się je jako pożyczki w C H F.
Uh, generally, banks uh, that uh, disperse uh, this kind of product
Banki nie są jednak w stanie wykazać, że faktycznie kupowały franki
armor and hide their balance and miss to demonstrate the real amount of Swiss franc they bought in relation of the same import in euro.
i ukrywają umiejętnie ten fakt w swoich księgach. A zatem nikt z kredytobiorców nie może stwierdzić ani udowodnić,
So nobody in the client can really tell or prove that we are paying a real loan.
że spłaca pożyczkę udzieloną we franku szwajcarskim.
It's happening on paper. Uh, have been already submitted many parliamentary questions, both to Italian and European Parliament.
Przez cały ten czas nasze wątpliwości kierujemy do parlamentu we Włoszech i Parlamentu Europejskiego.
Uh, and replies confirm the lack of transparency and shown as many fines have been applied to these banks that statuarily continue to pretend that nothing happened.
Odpowiedzi jasno potwierdzają rażące zaniedbania w zakresie transparentności umów.
In the meantime, our association is working in order to inform consumers, to are involved with the government, help us to activate and apply the existing legislation and amplify our voice in Europe.
I pomimo wielu kar finansowych nałożonych z tego powodu na banki, te nadal udają, że wszystko jest w porządku.
Many Italian, parliament, many Italian parliamentari take charge uh, of our reason.
Wielu parlamentarzystów wsparło naszą sprawę.
Uh, we want to thank, thank here Senator uh, Moronese, Honorable Member Casson, Honorable Member Rubinato, and the European Parliamentary Zanonato.
Osoby takie jak senator Moronese, członek honorowy rządu Casson, członek honorowy rządu Rubinato, eurodeputowany Zanonato, pomagają nam doprowadzić do debaty publicznej w kraju i w Europie.
They, they are helping us to bring our cause to public discussion and promote the nation. We are organizing in order to promote a class action with final purpose to get justice and dignity to all Italian subscribe borrower.
Naszym nadrzędnym celem jest doprowadzenie do pozwu grupowego, który przywróci sprawiedliwość i godność wszystkim obywatelom we Włoszech dotkniętym problemem pożyczek w C H F.
About this class action, we are working very hard because the law itself set as mandatory high cost for average people.
Ten pozew jest dla nas bardzo ważny, ponieważ pozew indywidualny jest nieosiągalny dla przeciętnego obywatela.
Moreover, the law affects borrow borrowers from the year two thousand ten and above only,
A rozwiązania ustawowe z dwa tysiące dziesiątego roku nie działają wstecz, tym samym wykluczając większość poszkodowanych konsumentów.
excluding so de facto most of the consumers. We ask that, that will be applied the same European legislation, legislation about banking transparency on this kind of forex loans, without force customers to start formal judgments against them, and give a way out to all consumers to close their mortgages without damage customers or set a state of perennial debt, or even push, push borrower to commit suicide.
Chcemy, aby we Włoszech obowiązywało prawo unijne nakazujące bankom oferującym pożyczki F X bezwzględną przejrzystość umów. Mamy dość przymuszania nas do walki o swoje prawa przed sądem, dość doprowadzania kredytobiorców do zapaści finansowej, a nawet do samobójstwa.
Thank you for your attention.
Dziękujemy za uwagę.